Wyobraź sobie, że codziennie możesz korzystać z takich zatoczek jak ta za mną. Albo spacerujesz przy tym pięknym porcie. Codziennie pijesz kawę, gdzie tuż obok masz zacumowane łódki. Siedzisz na tarasie mieszkania z widokiem na port oraz morze. Lub w ogródku własnego domu. Ta piękna miejscowość to Porto Colom na Majorce, a nasza agencja nieruchomości spełni Państwa marzenia o śródziemnomorskim stylu życia.